M F C zaprasza na materiał.
Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym filmik, filmiku z cyklu Zbuduj Dom Muminków. Tym razem jest to wysyłka trzecia prenumeraty. I w trzeciej wysyłce dostajemy pierwszy, no nie powiem, że jest to gratis, ponieważ tutaj jeszcze nie wspomniałem od początku, że wszelkiego rodzaju rzeczy, które dostaniemy, nie, nie zostały zawarte w tej początkowej broszurce. Oczywiście dostajemy prezenty za złożenie prenumeraty i to nie mówimy, nie mówię w tym momencie o tych prezentach z prenumeraty premium, ale do normalnej prenumeraty też dostajemy prezenty, aczkolwiek nie są to takie prezenty, jak na przykład widzieliście ostatnio u mnie w filmikach z cyklu na przykład Torgal albo mm, choćby Terminator, gdzie dostajemy jakieś takie prezenty już z pierwszą wysyłką, gdzie w Torgalu dostałem teczkę na, na, na szkice i ten fajny notes. Tutaj natomiast takich prezentów nie dostajemy. Tutaj dostajemy prezenty, które będą stricte wyposażeniem tego domu i te prezenty dostajemy gdzieś tam od, od wysyłki chyba dziewiątej dopiero, czyli to na przykład będą rzeczy do, do domu po prostu, jakiś koszyk, yy, będą tam związane rzeczy z, yy, z jadłem, czyli będą jakieś yy, pączki, jakieś tam chleb, takie, takie rzeczy, nie? I to dostajemy w takich małych pudełeczkach, ale to są takie gratisy, które dostajemy dużo, dużo później, bo one będą jakby elementem wystroju tego domu. Ale co pewien czas dostajemy taki oto gadżet. Jest to oczywiście taki yy, ścięty, yy, taki zabudowany, ścięty yy, skoroszyt na te yy, zeszyty, żebyśmy potem mogli sobie te zeszyty chować. Z przodu ma mm, napis Moomin, Build Your Moomin House, Muminka i ten dom. Z boku też taki napis, a z tyłu, jak widzieliśmy, przekrój tego domu. I raz na jakiś czas dostajemy taki właśnie gadżet. Odłożę go na bok i on jest właśnie z trzecią wysyłką, taki gadżet dostaliśmy. No i dobra, lecimy z koksem. Piąty numer yy, gazetki. A w nim elementy, jakie dostajemy, czyli fragment kuchni, podłoga parteru i dachówka na dach werandy, ale to później. No i Hatifnatowie. Hatifnatowie, postacie, które nie wiadomo, czym tak naprawdę są i przerażały wiele dzieciaków w tamtym czasie. Mnie nie, mnie bardziej Buka przerażała, jak chyba każdego, no każdego w sumie.
Hatifnatowie. Imię Hatifnatowie, ród Hatifnatowie, miejsce zamieszkania dokładnie nie ustalono, gdzie mieszkają Hatifnatowie, choć wiadomo, że w czasie letniego przesilenia gromadzą się na pewnej bezludnej wyspie. Opis Hatifnatów, no i ich tutaj powiązania Hatifnatowie. Opowiadał o podróżach Hatifnatów tatuś Muminka, siał nasiona i hodował Hatifnatów włóczykij, właśnie, ponieważ Hatifnatowie wyrastali z nasion, to jest takie dziwactwo. I Paszczak rozwścieczył Hatifnatów, zabierając im barometr, tak, ponieważ Hatifnatowie byli ogólnie naładowani energią elektryczną, potrafili przyjąć tą energię i dlatego byli dosyć niebezpieczni, bo mogli porazić kogoś. No i tutaj mamy ewolucję postaci, film animowany Wesoła Rodzina Muminków, Kapelusz Czarnoksiężnika. To jest właściwie z wieczorynki pokazane tutaj, tak samo tutaj jest pokazane właśnie z wieczorynki. Ulubione rzeczy na wyspie Hatifnatów znajduje się polana, na której był taki pal i na tym palu był zawieszony barometr, ponieważ właśnie Hatifnatowie się zbierali do niego, to normalnie jak jakieś takie miejsce kultu dla nich było i tam Paszczak właśnie zabrał im ten barometr i tym ich rozwścieczył. No i tutaj właśnie jest powieść Lato Muminków, scena, w której włóczykij rozrzuca nasiona w parku i na świat przychodzą Hatifnatowie. Takie oto rzeczy. Następnie na wyspie Hatifnatów, no tu jest właśnie ten opis. No, Paszczak wędrował przez las, wypatrując nieznanych się sobie roślin i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jest właśnie cały ten opis, jak to było na tej wyspie, jak oni tam ich rozwścieczyli. No i pokazane tutaj, co dostajemy. Czyli dostajemy tak naprawdę w tym numerze, o zgrozo, dostajemy e, pędzel tutaj i farbę. Aczkolwiek tej farby, a farba jest tutaj w pudełeczku. Farba jest tutaj w pudełeczku ze piecem, jest pokazana i to jest jedna jedyna farba, jaką dostajemy. <laughs> Niestety. Szkoda, bo ponieważ najlepsze jest to, że z biegiem czasu, jak będą przychodzić do nas elementy mebli, to meble też trzeba pomalować. I nie mamy już tam farb, bo nikt niestety z deagostini nie uraczył nas tym, żeby dać nam jakieś takie tubki farb. No ile taka tubka farb kosztuje? No mogliby już to dołożyć. Jak już składamy ten dom, to poza brązową farbą mogli dołożyć jeszcze. Jest potrzebna niebieska, biała. Wiem, że to można kupić, ale dlaczego ja tego nie dostanę? Skoro już płacę, kurde, ponad trzy tysiące pewnie za ten, ten nie liczyłem, ale to pewnie tyle wyjdzie. Ponad trzy tysiące za taki dom, no to Boże drogi, dajcie już takie farby, dajcie już takie farby. Pędzel dali, no to jest w ogóle chwała, że dali pędzel, bo równie dobrze mogliby go nie dać i powiedzieć, kupcie sobie pędzel. Tak samo jak z tą, tą, z tym klejem wikowym, dali taką malutką tubkę, widzieliście na samym początku i koniec, więcej go nie będzie. Dostałeś i tyle, idź sobie teraz do meblowego, kup kolejny tam zaopatrzenie tego wszystkiego. Tak samo to, o, o ile taki klej Wikol można kupić. Pójdziecie sobie do Mrówki czy tam do Leroy Merlin i sobie kupicie klej Wikol, ale na przykład z taką taśmą klejącą obustronną i jeszcze taką kurde o yy, przekroju szerokości tam chyba dwóch milimetrów nie kupicie tego nigdzie. Znaczy, o, to mi przyszło, przepraszam. Yy, nie kupicie tego nigdzie. To znaczy kupicie, ale gdzieś dopiero w jakichś tam specjalistycznych sklepach i to najlepiej z, z, z nie wiem, może z Allegro albo w ogóle z internetu. No dobra, ale lećmy dalej, nie przedłużając. Dostajemy tutaj parter podłogi, yy, czy podłoga, <laughs> parter podłogi, podłoga parteru, która się kom-, komponuje z tamtą resztą, pędzelek i dachówkę na werandę, którą sobie tutaj możemy wyciąć i potem zaopatrzyć tą werandę. Tak to wygląda. Tutaj jest pokazane, jak pomalować tą tą. Yy, no i dostajemy tutaj właśnie jakie jest złożenie, bo tam są jeszcze takie metalowe paliki do, do, do werandy. No i jest pokazany tutaj właśnie piec kaflowy. Element pieca kaflowego jest ciężki, czyli tył jest też odlany z metalu i w ogóle tutaj te yy, rura też do komina. A tutaj jest yy, gont na, na, na górę werandy. Nawet jest pokazany. Kaletni, kalenica to się właściwie nazywa. No i jest tutaj pokazane właśnie, jak to, jak to wszystko złożyć. I to tyle w związku z piątą wysyłką. Pokazane, co dostaniemy w szóstej wysyłce. W szóstej wysyłce dostajemy następne elementy fragmentu kuchenki, mamy muminka jako figurkę oraz szkielet ściany parteru. Mama Muminka, mama Muminka, ród Muminki, miejsce zamieszkania, dom Muminków w Dolinie. No i oczywiście jest tutaj pokazany mąż, syn, no i mm, otoczenie, przyjaciele, Mimbla, Włóczykij, Ryjek, Mała Mi i tak dalej, i tak dalej. Kadry z Muminki na Riverze, kadry z mm, Wieczorynki, ulubione rzeczy, czyli bezcenny skarbem mamusi Muminki jest mała czarna torebka. Tutaj mamy witaj z powrotem Muminku, gdzie Muminek wyruszył na, na jakąś tam podróż. No i tutaj mamy to, co dostajemy w tej wysyłce, czyli dostajemy figurkę mamusi Muminka, która trzyma w jednej, w lewej łapce podarunek. Tutaj mamy jej torebkę, ściany, czyli no, matko droga. Elementy ścian, tutaj te szkieletowe, no i tutaj mamy podstawę pieca kaflowego.
Trochę o Finlandii, w tym kraju mówi się w dwóch językach. Skrzynka pocztowa jak wygląda. No i tutaj właśnie jest o, jak zbudować ten szkielet tego. Tutaj jest wypełnij akcesoria do szycia koszy, do szycia, wypełnij akcesoriami do szycia koszy, który był dołączony do numeru trzeciego. I tutaj jest pokazane, jak zrobić samemu te akcesoria. Że tam tutaj jak zrobić na przykład igiełki, nici do szycia. No i tutaj jest właśnie pokazane, jak złożyć podstawę pieca i co będzie w numerze siódmym. I to tyle w związku z trzecią wysyłką. Dzięki za oglądnięcie, mam nadzieję, że się podobało i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!